Marcin, nie miałeś dzisiaj za dużo pracy w bramce, to chyba dobrze.
Bardzo dobrze, to znaczy, że cała drużyna grę w defensywie opanowała perfekcyjnie. Praktycznie goście zagrozili nam może raz czy dwa razy po stałym fragmencie. Nie były to jakieś wybitne sytuacje i to świadczy o tym, że naprawdę się coraz lepiej rozumiemy w grze defensywnej i drużyna się buduje od tyłu i to dobrze.
Unia też, no, nie można powiedzieć, że była zespołem, który się położył, pomimo tego, że jest outsiderem z poprzedniego roku, z wiosny i teraz też nie radziła sobie w ostatnim czasie dobrze, to jednak no, postawiła twarde warunki.
Trener nas uczulał, że Unia w dzisiejszym spotkaniu przystąpiła pierwszy raz w swoim najmocniejszym składzie personalnym. Wcześniej jakieś kontuzje, jakieś kartki, nigdy nie mogli zagrać swoją optymalną jedenastką. Dzisiaj ta jedenastka wyszła i widać, że to drużyna, która faktycznie walczy, nie kładzie się na boisko. No zresztą chyba w tej lidze to nie ma żadnych, bo przykład w, tym, w tej rundzie Kujawianki Izbica Kujawska, która jeżeli przegrywa, to minimalnie bądź urywa punkty. Tak samo Unia, piłkarzy ma niezłych, tam ich główną siłą napędową jest Molewski, zawodnik bardzo, bardzo dobrze wyszkolony technicznie i, i on tam całą tą grę im robi. Ale mówię, dla nas cieszy nasze zwycięstwo, pewna gra w defensywie i, i, i dalej, żeby tak dalej szło.